Witajcie na kanale Świat Gryzoni. Dzisiaj przedstawiam Wam haul zakupowy oraz sprzątanie. Jak widzicie, to są moje dwa szczurki i pierwsze to będzie co kupiłam, a drugie to będzie sprzątanie. Dzisiaj to jest taki vlog. Pierwszą rzecz, którą kupiłam, to jest um, sianko dla świnek morskich. Um, tak, to jest sianko kupiłam dla świnek morskich. I kolejna rzecz to jest, to jest, uwaga, to jest karma. E, ona jest, przynajmniej moje jedzą, ale wiecie co, jest taka karma, którą one są najzdrowsze, są bez, takie barwne jakby. Nawet w weterynarzu takich zaawansowanych, tak, u nas jest taki weterynarz, który nawet przyje, przyjeżdżają ludzie z daleka, bo u nas jest jeden z najlepszych weterynarzy. I tam jest taka karma, ale podobno nie wszystkie, część tam zwierząt jakoś nie je tej karmy, jakoś jej nie smakuje. I ta karma jest troszkę, bardziej, nie jest aż taka zdrow, zdrowsza jak tamta, ale ym, za to im smakuje i jedzą. Teraz przechodzimy do zabaweczki, którą kupiłam. To jest um, taka drabinka. Ona kosztowała dwadzieścia złotych. Jest nawet spoko, na razie jedzą, ale ogólnie już się bawiły. Tylko teraz dostały jedzenie, więc teraz na sobie jedzą. Możecie sobie ocenić. Naprawdę polecam Wam takie zabawki duże, ponieważ szczurki się będą tym bawić, bo one są szalone. Słuchajcie, ja sobie idę na obiadek pyszny, a zaraz dam zwierzę mojemu chomiczkowi jeść. I w sumie on też będzie mieć obiadek. Widzimy się. Hejka, już jestem po obiadku, chomik dostał jedzonko. I no teraz niestety czeka mnie sprzątanie. Dla was to była sekunda, ale dla mnie no trochę to trwało ten obiad. Dla was to tylko sekunda, no i niestety teraz będę musiała sprzątać. Uhu. Słuchajcie, ja już no przygotowałam miotłę i właśnie teraz będę zamiatać.
Słuchajcie, ja już tutaj pozamiatałam. Nie jest najlepiej, bo tam jest jeszcze nawet w miarę dużo, a na dywanie no to już bym musiała odkurzyć. I właśnie w sumie to tak szybko zleciał vlog, taki mega krótki, mega krótki, ale no cóż. To był taki vlog typu haulu zakupowego. Um, no, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapki w górę. Jestem początkująca, jeżeli chodzi na tym kanale, że tak powiem. Um, nie wiem, co tu więcej powiedzieć. Um, no to był taki haul zakupowy. I no co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No to co? Do zobaczenia, papatki!